Witajcie wszyscy bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć te trzy przeurocze zwierzątka, bo jest to naprawdę bardzo szybkie i proste. A naprawdę jest to bardzo opłacalne, bo patrząc na sklep z zwierzakami, ceny są naprawdę bardzo wysokie i są moim zdaniem strasznie zawyżone, bo jak trzysta pięćdziesiąt Starcoins kosztują kucyki, konie, a to są same zwierzątka, także totalnie opłacalna oferta moim zdaniem, bardzo drogie są zwierzaki, także wiecie, trzeba sobie inaczej radzić. <laughs> No naprawdę mamy wiele możliwości, bo Star Stable bardzo często daje za darmo zwierzaki. Przede wszystkim jest nasze kochane drzewko Jule. Codziennie pokazują się prezenty, a teraz są już wszystkie, także możecie bez problemu je otworzyć. I w jednym z nich, chyba dwudziestym czwartym, był ten przeuroczy koziołek, który może koło nas biegać i jest naprawdę mega słodziakiem. A dzień później był prezent z kodem na trzysta Starcoins, także możecie mieć nawet kolejnego zwierzaka. Tak prawie. Ogólnie w tym roku było bardzo dużo koziołków, w sensie no bardzo dużo, no były aż dwa, to jest dosyć dużo moim zdaniem, bo są dosyć podobne. Ale tutaj mamy Noelka. I Noelka można było zdobyć za te śnieżne symbole. Dokładnie w tym sklepie i oczywiście jak uzbieramy bodajże dwadzieścia sześć, y, zimowych symboli albo dwadzieścia osiem, teraz tam dokładnie nie powiem, ale widzicie właśnie na ekranie, można było zdobyć takiego uroczego koziołka. A symbol naprawdę bardzo szybko się zbiera. Zaraz wam powiem, jak to dokładnie szybko zrobić. I naprawdę macie już kolejnego zwierzaka. Przede wszystkim zróbcie te nowe zadania z Yetim. Teraz będzie tak mniej więcej przebitki wyświetlam na ekranie, ale są naprawdę bardzo fajnie. Dostaniecie naprawdę bardzo dużo zimowych symboli i przy tym dostaniecie takiego uroczego liska. Ogólnie on jest moim faworytem. On jest taki uroczy, Boże, on jest przepiękny. Taki malutki, taki kurczę, no mega słodziutki on jest. I dostaniecie go zupełnie za darmo, a nie za trzysta pięćdziesiąt Starcoins. To jest naprawdę przyjemne i przy okazji robienia ich właśnie dostajecie zimowe symbole, czyli od razu możecie zbierać na Noelka, czyli na koziołka. Także jakby naprawdę w jeden dzień bez problemu możecie zdobyć aż trzy zwierzaki w Star Stable. I zaoszczędzicie naprawdę bardzo dużo Starcoinsów. I nawet jeżeli bardzo, ale to bardzo mi się podobają zwierzaki, to możecie użyć tego kodu, który wam się wyświetla na ekranie i macie dodatkowe trzysta Starcoins. I naprawdę bez problemu możecie kupić sobie jakiegoś kolejnego zwierzaka. Więc nawet teoretycznie możecie mieć aż cztery zwierzaki. Ogólnie moim zdaniem bardzo fajnie, że Star Stable daje takie darmowe zwierzaki, no bo jednak nie wszystkich stać, tak? Albo na przykład ja nie lubię wydawać pieniędzy na Star Stable, tym bardziej takie drogie zwierzaki. Dlatego musimy sobie poradzić inaczej. A naprawdę, drzewko Jule, odpakujcie wszystkie prezenty, bo są naprawdę bardzo ładne i naprawdę wam się przydadzą. Nawet jeżeli nie chcecie robić zadań z niewiadomych jakich przyczyn, możecie zrobić wszystkie wyścigi i ogólnie wszystkie aktywności zimowe i tak czy siak starczy wam tego koziołka. Może ktoś nie wiedział o tych zwierzątkach, dlatego was właśnie informuję. Mam nadzieję, że ten film się komuś przyda, także do zobaczenia. Pa!